Jedziemy dalej.
Sea Cliff Bridge. Teraz jedziemy przez ocean. Ocean z przodu góry. To jest urywek filmu z Nowej Południowej Walii. Myśmy <laughs> przejeżdżali przez całą Australię kilkakrotnie, więc taka jest jakość tego filmu. To jest z jak widzicie, 2008 rok. Mam wiele zdjęć też, jak będę opowiadała o podróżach, to będę i opowiadała o tych podróżach z samych początków, jak na rejsie byliśmy, jak byliśmy w Azji i tak dalej. Ale jak zacznę ten projekt, to wówczas nie będę mówiła o emigracji. To są nasze szczęśliwe chwile, to jest ten cukier i lukier naszego emigracyjnego życia. To, na cośmy czekali i to, dlaczego chcieliśmy też wyjechać z kraju, żeby jeździć po świecie i zwiedzać świat. To są bardzo przyjemne chwile naszego życia. Oczywiście emigracja nie była taka łatwa i filmy o emigracji będą miały więcej trudów życiowych, a tutaj mamy przyjemności. Teraz jesteśmy w Queensland, to jest Byron Bay, bardzo popularne miejsce i bardzo drogie miejsce. Oczywiście nie myślcie, że jak przyjedziecie do Sydney czy do Brisbane, to tak łatwo do tych miejsc dotrzeć. Teraz płyniemy przez rafy koralowe na Whitsunday. Te miejsca są oddalone dosyć daleko, to trzeba kawał jechać. Jak się mieszka w mieście, to trzeba mieć trochę czasu, przynajmniej tydzień albo dwa, żeby wybrać się w te miejsca. Pamiętajcie, że Australia jest ogromna, kilkakrotnie taka duża jak Europa. Chcesz filmu o naszych przygodach <laughs> podczas podróżowania w różne miejsca na świecie? Kliknij na ten film i będę według waszego życzenia nagrywała tak, tam, gdzie zagłosujecie. Ciao na razie i głosujcie.